Dzień dobry moi kochani. Mamy dzisiaj piątek, szósty dzień marca dwa tysiące dwudziestego roku. Dzień ma wibrację cyfry cztery. Czwórka mówi nam głównie o rzeczach materialnych, tak? O takiej stabilizacji, ostrożności. Jesteśmy konsekwentni w działaniu, ogarniamy gdzieś tą naszą przestrzeń życiową, tak? Możemy mieć ochotę na właśnie porządkowanie tej przestrzeni, układanie. Księżyc z kolei z samego rana jeszcze będzie w znaku raka, ale koło godziny dziesiątej wejdzie już do lwa. I tutaj na pewno energia się zmieni, tak? Lew daje nam optymizm, poczucie humoru, chęć do działania, bardziej takie właśnie aktywne. Chcemy być docenieni w lwie na pewno, zauważeni, tak? Bo, bo tutaj lew zawsze lubi się pokazać, prawda? I to jest też dobry czas na zawieranie jakichś nowych znajomości. To tyle tak na początek. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz do lajkowania filmiku. Natomiast teraz przechodzimy powoli do tego, co na dzień dzisiejszy chce nam powiedzieć tarot. No i rozpoczynamy oczywiście tradycyjnie od barana. Baran dzisiaj będzie miał taki bardzo spokojny, zharmonizowany dzień. Wszystkiego jest tyle, co trzeba, tak? Więc może być trochę smutku, może być troszkę radości, ale spokojnie, bez jakichś takich nadmiernych ekscytacji, bez wpadania w jakieś, w jakieś takie właśnie nadmierne pobudzenia czy nadmierne doły. Spokojnie, harmonijnie. Bardzo możliwe, że nie, y, ostatnio gdzieś tam były jakieś powody do smutku, o czymś tam gdzieś tam może rozmyślaliśmy bardzo. Natomiast dzisiaj właśnie to wszystko tak jakby się uci-, wyciszy, uspokoi i, i będzie to taki fajny, spokojny, tak jak powiedziałam, dzień. Natomiast byk, no byk ma dzisiaj kartę diabła, więc bardzo możliwe, że wpadnie w jakąś złość. Może jakaś sytuacja go zgniewać, dzisiaj bardzo rozgniewać, tak, może nawet jakaś awantura się wydarzyć, tak, to mogą być takie nagłe sytuacje, coś się nagle dzieje i, i naprawdę wyprowadza nas po prostu z równowagi, tak, ktoś nas w jakiś sposób nagły zaskoczy, zawiedzie nas czymś, coś, coś takiego powie, coś takiego zrobi, co totalnie wytrąci nas z równowagi.
Więc tutaj, drogi byku, no, staraj się panować nad swoimi emocjami, tak, żeby w tej karcie, nie wiem, no, no jakoś tak bardzo nie popaść w jakąś wielką, nadmierną chęć do, do, do kłótni, do awantury, do złości. No bo to mogłoby się źle skończyć. Mogłoby tak być, że jakaś relacja nawet zostanie zerwana czy zakończona właśnie przez taką wielką awanturę, która tutaj mogłaby się zadziać. Uważajmy też, aby w tej karcie nie wpaść w jakieś sidła manipulacji, tak? Bo ktoś tutaj może chcieć nami manipulować. Więc tutaj też, drogi byku, przed tym Cię przestrzegam, bądź na to dzisiaj szczególnie wyczulony. Natomiast bliźniak ma kartę rycerza pucharów, czyli bardzo możliwe, że albo uda się w jakąś krótką podróż, taką dla przyjemności, może to być nawet jakieś takie podłoże randkowo-romansowe, tak, czyli, czyli krótka podróż z kimś, a może otrzymać zaproszenie od kogoś na jakąś uroczystość, na przykład rodzinną, albo, albo niekoniecznie rodzinną, na jakąś uroczystość. A może stanie w obliczu takiej sytuacji, kiedy trzeba będzie jakieś decyzje podjąć właśnie odnośnie związku naszego. Więc tu, drogi bliźniaku, no różne opcje mogą się zadziać w Twoim życiu, w zależności od, od Twoich e, układów życiowych, że tak powiem, tak? Może różnie być. Dobrze, idziemy dalej. Raczek. Raczek dzisiaj bardzo wojowniczo nastawiony. Rusza z wielką siłą, aktywnością do przodu, pędzi, zdobywa, mieczem wojuje. Więc tutaj, drogi raku, uważaj, aby nie było tak, że kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Uważaj, bo tutaj możesz jakieś rany komuś zadać tym mieczem. Uważaj na słowa, bo, bo w Rycerzu Mieczy to możemy właśnie wpaść w jakąś e, sytuację, w której padają ostre, cięte słowa, kłócimy się, jakieś takie złośliwości albo, albo w ogóle takie słowa, które ranią na tyle, że, że ta rana później długo się za, nie chce zagoić, długo o niej pamiętamy. O takich słowach długo pamiętamy i, i wręcz mm, ciągle wracają, tak? Wracają, powtarzają się w naszych myślach, jak to ktoś tak mógł powiedzieć, że dlaczego i tak dalej. Więc tutaj, drogi raku, ostrożność. Z kolei lew w karcie cesarza, cesarza, władcy, tak? Czyli Lew się poczuje lwem, tak? No bo to, to, to co prawda jest karta barana, nie lwa, ale cesarz władca to jak najbardziej lwia energia. Więc lew się poczuje taki właśnie król. Będzie chciał przeforsować gdzieś tam swoje zdanie, postawić na swoim, z taką dużą aktywnością. Może będzie właśnie działał albo wyrażał swoje zdanie stanowczo, zdecydowanie, bez jakby z-, przyjmowania w ogóle jakiegoś sprzeciwu z jakiejś strony. Nawet jeżeli ktoś będzie próbował w jakiś sposób zawalczyć tutaj o swoje, to lew jednak stanowczo powie nie, bo moje jest na wierzchu i ma być tak, jak ja chcę. Więc tak tutaj może się to właśnie zmaterializować dzisiaj u lwa. No a z kolei panna ma energię odpoczynku, tak? Tutaj, droga panno, być może, nie wiem, mamy piątek, więc być może to był bardzo intensywny tydzień dla ciebie, może jesteś po prostu przepracowana, zmęczona i szukasz takiego momentu dla siebie na, na odpoczynek, na, na chwilę relaksu. Więc jeżeli tak, potrzebujesz naładować akumulatory, no to, no to znajdź sobie taki kącik, tak? I, i te akumulatory naładuj w jakiś tam sposób, nie wiem, może posłuchaj muzyki, może, może poczytaj książkę, może w jakiś tam sposób inny się zrelaksuj, bo najwyraźniej tego potrzebujesz. A z kolei waga, no dla wagi tutaj dzisiaj mm, wygląda na to, że będzie ciężki dzień. Dzień, kiedy, kiedy bardzo się czymś waga martwi. Tutaj możliwe takie nawet załamanie jakieś nerwowe, tak? Może jakieś wydarzenia spowodowały, że nie możemy sobie z czymś poradzić, tak? Za dużo, za dużo się już zebrało nad naszymi głowami. Czujemy się samotni w tym wszystkim, nie możemy sobie poradzić, nie widzimy w ogóle wyjścia z tej sytuacji, nie widzimy możliwości, aby wyjść z tej sytuacji. Czujemy się tacy uwięzieni. Tutaj, droga wago, no dobrze byłoby, żeby ci się udało jednak oderwać od tych myśli, bo, bo one są naprawdę obezwładniające i tutaj do niczego dobrego to nie prowadzi. A jest to najprostsza droga do depresji wręcz, takie no, pozwalanie sobie na takie użalanie się nad sobą, rozpamiętywanie, rozpaczanie i w kółko i, i, i wciąż. Więc tutaj staraj się, droga wago, wyjść z tych myśli czarnych. Poszukaj, poszukaj jakiegoś mm, sposobu na to, aby się wyzwolić.
Natomiast Skorpion dzisiaj no, powinien zachować ostrożność, bo tutaj jest wieża, więc coś mm, może się nam rozsypać, tak? No, może to być oczywiście drobiazg na zasadzie, że rozbijemy, nie wiem co, solniczkę, tak? Czy cukierniczkę, czy szklankę, ale no, może też być coś grubszego, więc uważajmy, bo tutaj dla Skorpiona dzisiaj taka energia, że właśnie coś się może zadziać, coś, na czym nam zależy, może, może obrócić się w ruinę, więc bądź ostrożny, Skorpionie. No ale też ewentualnie może to być taki moment, kiedy chcemy zrzucić z siebie jakieś ograniczenia, czy jakieś mury, które nas ograniczają, chcemy rozbić i chcemy po prostu złapać oddech pełną piersią i właśnie dzisiaj na to się zdobędziemy, tak? Więc może to też w ten sposób się zamanifestować. No a z kolei Strzelec dzisiaj tworzy swój świat, tak? Jest kreatorem, magiem. Bardzo dobra karta, drogi Strzelcu. Masz w rękach wszelkie argumenty, wszelkie atuty ku temu, aby, aby właśnie tworzyć, aby materializować, aby, aby kreować swój świat. Więc po prostu to, to rób. Twórz ten swój świat według swoich wyobrażeń, na swoich zasadach, aby spełniał twoje marzenia, tak? Na pewno, mm, na pewno jeżeli uda ci się wprowadzić te swoje zamiary, marzenia w czyn, to będziesz bardzo szczęśliwy. No i Koziorożec również ma dzisiaj kartę jakiegoś daru od losu, więc tutaj jakiś nowy początek czegoś, to może być nowa praca, nowy dom, nowy związek, to może być początek właściwie w każdej dziedzinie życia. Może to być też jakiś zysk finansowy, jakaś inwestycja, która przynosi nam zyski, tak? Może w ten sposób, może tu, drogi Koziorożcu, zechcesz włożyć w coś pieniądze, więc tak czy inaczej, w każdym razie, czy to będzie zysk, czy to będzie zakup czegoś, na pewno to jest dobry obrót spraw materialnych. Z kolei wodnik ma jakiś plan, ale póki co nie realizuje go, tylko jakby przygotowuje się do jego realizacji. Tak? Ma już wszystko obmyślane, no można powiedzieć, że jest gotowy. No i teraz, wodniku, dobrze byłoby, żebyś ruszył, tak? Bo, bo tutaj jesteś na razie w energii zatrzymania, a najwyższa pora, żeby ruszyć. Czyli myślę, że jesteś na tyle przygotowany, już na tyle wszystko masz przemyślane, przeanalizowane, że jak najbardziej możesz już teraz ruszać. Więc działaj, drogi wodniczku. No a z kolei rybki będą się dzisiaj nad czymś zastanawiać, będą rozważać wybór pomiędzy dwiema opcjami jakimiś, będą się zastanawiać, co jest korzystniejsze, co jest lepsze, na czym więcej mogę zyskać. A może, a może to być też taka sytuacja, kiedy zastanawiamy się, żonglujemy po prostu pieniędzmi, zastanawiamy się, jak sobie poradzić. Być może mamy zbyt mało tych pieniążków, zastanawiamy, zastanawiamy się, jak sobie poradzić, jak popłacić wszystko tak, żeby było dobrze. Możliwe też, że w związku z tym będziemy poszukiwać drugiego źródła zatrudnienia, bo tu też ta karta może nam o tym mówić. Dobrze, moi kochani, życzę Wam cudownego piątku i całego weekendu. Do usłyszenia wkrótce.